Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufny byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu. Daję dziesięcinę z wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w pierś, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Witam Was w tym kolejnym dniu, w dniu, kiedy chcemy powracać do raju. No bo przecież taki jest sens naszych rekolekcji, taki jest sens też naszego życia. Powracamy do raju, bo prochem jestem i w proch się obrócę. Dlatego te rekolekcje mają mi uświadomić moje uczestnictwo w Kościele. I jest to możliwe tylko wtedy, kiedy uwierzę, czyli zmienię moje myślenie o Panu Bogu, o drugim człowieku i o Kościele i uwierzę, że Bóg ma wspaniały plan na moje życie. A to jest możliwe z kolei wtedy, jeśli uświadomię sobie ten dzień najważniejszy, fundamentu mojej wiary, czyli dzień chrztu. Kiedy zacząłem żyć tą misją prorocką, kapłańską i królewską Chrystusa, czyli wejdziemy w indywidualną modlitwę z Panem Bogiem. I dzisiaj, skoro mówimy o tym moim uczestniczeniu w Kościele, skoro już wiemy, że zostaliśmy ochrzczeni i przyjęliśmy tą misję do naszego życia, to jest kolejny etap, to post. Po co jest nam post potrzebny w życiu? Słyszeliśmy też dzisiaj dużo o tym poście w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza i zaraz zobaczymy, jakiego postu chce Pan Bóg. Po co jest nam ten post potrzebny? Post to jest nasza droga w Kościele, dlatego że <clears throat> w Kościele zaczynamy iść do przodu, czyli postanawiamy, że robimy kolejny etap. Zostaliśmy ochrzczeni i teraz przyjmujemy ten chrzest jako naszą odpowiedzialność za Kościół, czyli zaczynamy wchodzić w post. Coś, co jest nam zadane przez Kościół, coś, co Kościół nam dzisiaj proponuje, a zwłaszcza dzisiaj, kiedy jest piątek. Czyli robimy post, postanowienie.
Tylko po co? Po co taki post jest nam potrzebny? Jesteśmy dzisiaj jeszcze na początku nowego roku, więc ludzie mieli postanowienia niektórzy, że zrzucą kilka kilogramów w tym roku, że w tym roku będę trochę mniej jadł, że teraz to za słodycze nie będę się brał, alkohol zostawię, no bo trzeba trochę zrzucić, żeby jakoś wyglądać. I dzisiaj Chrystus mówi nam, w Bogu mówi nam w pierwszym czytaniu, kiedy prorok Izajasz mówi, co takiego to jest ten post, a czym on nie jest. I o tym chciałbym, żebyśmy dzisiaj trochę zastanowili się wspólnie. No bo postanowienia mamy dobre. Nie jem cukierków, nie będę grał na komputerze, albo mniej będę grał na komputerze, nie będę pił alkoholu, albo nie będę jadł mięsa, albo jakieś tam jeszcze inne postanowienia. Tylko po co? Po co jest nam to potrzebne? Żeby zrobić dietę? Okej, może tak być. Może też być po to, żeby nasz organizm trochę oczyścić, bo wtedy, wiecie, z tych toksyn oczyszczamy organizm i to jest potrzebne. Ale to nie jest post. Post rozpoczynamy, moi drodzy, wiecie kiedy? Kiedy zaczynamy mówić, że dochodzimy do własnych ograniczeń. Czyli postanowienia, które sobie postanawiamy, to wszystko, co postanawiamy sobie na Wielki Post, ma nas doprowadzić do jednego. Do poczucia własnej słabości. Nie wielkości. To znaczy, że jak robisz sobie postanowienie, to mówisz tak, nie wiem, czy się uda. Nie mam zielonego pojęcia. To znaczy, że jak jest Wielki Post i masz postanowienie, które ma czegoś nas oduczyć, bo przecież o tym mówiliśmy. To znaczy, jak gadasz dużo codziennie, ja dużo gadam, to w Wielkim Poście jakie jest dobre postanowienie? Mniej gadać. Mniej gadaj w Wielkim Poście, bo masz się czegoś oduczyć. Jak w Wielkim Poście milczysz, znaczy jak całe życie siedzisz taki, głową kiwasz, nie odzywasz się, to w Wielkim Poście zacznij gadać. Jak w codziennie, w życiu, w domu ci wszystko nie pasuje. Żona krzywa, mąż krzywy, dzieci krzywe i to wszystko krzywe i ten sąsiad taki i ciągle narzekasz, to w Wielkim Poście postanów, że się zamkniesz. Chociaż przez te 40 dni. Jak ogólnie wszystko ci przeszkadza i sąsiedzi, i środowisko, to w Wielkim Poście pomyśl, że powiesz coś im dobrego. Bo po to jest Wielki Post. Nie po to, żeby zobaczyć, że ja jestem wielki. O, teraz przez Wielki Post 40 dni jednego cukierka nawet nie zjadłem. Zaraz powiem, do czego to doprowadzi.
Czyli Wielki Post to jest moment, w którym zobaczysz własne ograniczenia, że słaby jesteś. I o to chodzi w Wielkim Poście, że po pierwsze znajduję mój słaby punkt, gdzie jestem słaby. Po drugie, postanawiam sobie, że chcę być w tym mocny. I po trzecie, najważniejsze, zdaję sobie sprawę, że nie dam rady. I proszę Boga. Proszę o łaskę, żeby Pan Bóg przez te 40 dni pokazał mi, a później przez całe życie, że On jest silny we mnie, a nie ja. Czyli przed postem co trzeba zrobić? Pomodlić się, żeby ten post się udał. Żeby w tym poście, żebym nie ja był najważniejszy, tylko żeby Pan Bóg był najważniejszy. Żebyśmy mogli powiedzieć na końcu takiego postu, że wiem jedno. Jednego jestem pewien, że nie wiem, jak to się udało. No nie wiem, jak to się udało, bo Pan Bóg w tym poście był najważniejszy. I wtedy nie stawiam siebie w centrum, tak jak ten faryzeusz dzisiejszej Ewangelii, który stawiał siebie w centrum uwagi, tylko pokazuje, że Bóg jest dla mnie najważniejszy. Bo jeśli post będzie dla samego postu, to on nas zabije. Pomyślcie sobie, piątek, a na przykład w domu jest wędzony boczek. Ja boczek lubię. Taki wędzony boczek. I otwierasz lodówkę i czujesz go. O, ale taki boczek, wiecie. I jeśli nie ma w tym Pana Boga, to nie ma sensu pościć. Zrobisz fajną dietę, ale to nie będzie post. Albo jak widzicie, na święta w Polsce mamy też taki fajny zwyczaj, te wędzonki bierzemy, taką kiełbasę wędzoną, nie? Cały dom czuć taką kiełbasę. I przychodzisz do domu i jak sobie myślisz, Boże, jak ja mam być silny, no to w myślach masz tylko jedno, Jezu, ta kiełbasa. I chodzi ta kiełbasa cały dzień za tobą. I jeśli ty masz pokazać, że nie zjesz tej kiełbasy tylko po to, żeby jej nie zjeść, to zjedz ją. To lepiej zjeść. Bo jeśli ja mam w Wielkim Poście, czy w moim zwykłym poście pokazać, że to ja jestem silny, to nie ma sensu. Jeśli chcesz rozpocząć post i mówisz sobie tak, zrobię takie postanowienie, bo wiem, że na pewno w tym wytrwam, to nie rób w ogóle postanowień. Jak masz zamiar przez Wielki Post, nie wiem, przestać pić, bo na przykład zjesz tego za dużo, no może picie to jest zły przykład, ale masz zamiar w Wielkim Poście, nie jeść słodyczy, tylko dlatego, żeby samemu sobie udowodnić, że jesteś taki silny, to dzisiaj się najedz tych słodyczy. Najedz się ile tylko wlezie, bo to nie jest post.
Post ma zadanie pokazać jedno. Ja jestem słaby. Jestem słabym człowiekiem, ale Bóg jest we mnie silny. To Bóg chce mnie do tego postu przygotować i dać mi możliwość oduczenia się tego, kim naprawdę nie jestem. Bo to, co mówiłem od samego początku, chodzi o jedno: poznać własne granice, poznać samego siebie, żeby zobaczyć, że Boga mam w życiu, że Bóg jest dla mnie lepszy, że chcę, żeby ten Bóg w moim życiu działał. I chcę być lepszym człowiekiem, lepszym chrześcijaninem, lepszym człowiekiem wiary, właśnie po to, żeby wejść w drogę chrześcijańską. Zobaczcie, że całe chrześcijaństwo to jest droga. Za chwilę po mszy świętej bezpośrednio też pójdziemy w drogę, w drogę krzyżową, drogę Jezusa. Nie jest to stanie krzyżowe, tylko będziemy mówić o tym, że to jest droga krzyżowa. Podczas godzinek czy gorzkich żali też rozważamy poszczególne tajemnice ze śmierci Jezusa. W różańcu rozważamy tajemnicę życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Czyli jesteśmy w drodze. Chrześcijaństwo jest to religią drogi. Idziemy w drogę z Bogiem. Dlatego idziemy do przodu, bo święty Paweł mówił, że tam, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficie rozlała się łaska. To znaczy, że potrzebujemy spowiedzi, drogi, nawrócenia, zmiany naszego myślenia o Panu Bogu, o drugim człowieku i o Kościele. Zobaczcie, że ten człowiek z Ewangelii, o którym dzisiaj słyszeliśmy, mówił tak. Ewangelista mówi, że on dwa razy pościł, a przepisy były i mówiły tylko o tym, że raz trzeba. Musiał raz, był gorliwszy, ale dla samego siebie. On w centrum swojego postu, w centrum tej dziesięciny był on. Nie było tam miejsca dla Boga, nie było tam miejsca dla drugiego człowieka, bo drugimi ludźmi gardził. To znaczy, że szukał kompromisów w życiu, żeby być jak najlepszym człowiekiem. To znaczy człowiekiem, który się pokazuje i udaje. Nie był prawdziwy, bo raz poszedł tam, raz poszedł tam, tam, gdzie jest wygodniej. Spodobała mi się piosenka, przyleciałem kiedyś do Polski i słyszałem ją w radiu, kiedy śpiewał Muniek Staszczyk, śpiewał piosenkę Lucy. I w tej piosence było tak. Jestem najlepszym kumplem, posmutniałeś okrutnie, ja zachcianki, potrzeby twe znam. Powiedz, czy chcesz do baru, czy do konfesjonału. Jeśli trzeba, zaprowadzę cię tam. Chodźmy razem więc w drogę. Będziesz mówił o Bogu, ja ci zrobię fantastyczny PR. Kiedy trzeba się schowam, kiedy trzeba zachowam. Jestem Lucyfer, a ty będziesz Big Star.
To znaczy, że Muniek Staszczyk śpiewał o tym, że my w życiu możemy iść i do baru, i do konfesjonału, szukać kompromisów. A życie wiary, życie chrześcijańskie często nie jest życiem kompromisów, tylko jest życiem pójścia po drogę, pod górkę. Bo zobaczcie, że on, umierając na krzyżu, nie zrobił żadnego kompromisu. I w naszym poście, o którym dzisiaj też mówię, chodzi o to, żeby nie robić kompromisów, tylko powiedzieć: Panie Boże, no ja jestem słaby, no tak jestem słaby, ale chcę, żebyś Ty mi w tym wszystkim pomógł, bo nie chcę robić diety. Bo jeśli faktycznie nie będzie tych trzech punktów, czyli nie poznam mojej słabości, później nie będę chciał się z tego poprawić i nie poproszę Pana Boga, to to będzie dieta. A w Hollywood nie wiem, czy są najwięksi pokutnicy, którzy akurat, czy gwiazdy, czy w Mediolanie, kiedy są dziewczyny modelki, nie wiem, czy te modelki są takimi największymi pokutnicami, które codziennie przyprawiają się o post. Raczej mają dobrą dietę. Pojechałem kiedyś do Włoch, to mnie wkurzyło tak na początku, bo na ryby lubię jeździć, kto na ryby jeździ, to wie, jakie są ryby. I pojechałem do Włoch i pierwszy raz Włosi mnie zapytali wtedy, czy lubię jeść ryby, bo to piątek był. Włosi generalnie mają, rzadko post stosują, ale przynajmniej w piątek Wielkiego Postu tak. I oni zapytali mnie, czy lubię jeść ryby. I mi się przypomniało to takie, przepraszam, że to tak nazwę, ale ja nienawidzę jeść karpia, nienawidzę jeść płotki jakiejś albo leszczy, bo to, jak ktoś wie, o czym mówię, to wie, że to patałajstwo ma tyle ości, a ja po prostu tego nie lubię. Ksiądz Łukasz też mówił, że nie lubi, bo nie lubi też tych ości, gryź i tak dalej. Więc ja pomyślałem sobie, no jestem w gościach, to co mam powiedzieć? No lubię. Wypada powiedzieć, że lubię. Więc myślę sobie, zaraz mi przyniosę jakiegoś tam karpia. I nagle co? Wchodzi Włoch i przynosi mi krewetki. Krewetki, dorsza. Widzicie, jaka to jest paranoja? Przepraszam za to, co powiem, ale to jest robienie sobie jaj z Kościoła i z Pana Boga. Bo ty w poście masz pokazać swoje ograniczenia, a nie, że to teraz ja dla Pana Jezuska dzisiaj zjem dorsza. Troszkę w cytrynki go poleję jeszcze, może sobie do tego zrobię jeszcze jakieś pire ziemniaczane. A na drugie to sobie tak dla Pana Jezuska dzisiaj zrobię krewetki. Taki pościk mój będzie, świetny post. I na Wielki Post to ja w ogóle postanawiam sobie, że będę sobie krewetki jadł codziennie. Rozumiecie? To nic nie ma wspólnego z postem. Super, może być fajna dieta, może być fajne miejsce, w którym schudniesz, oczyścisz swój organizm, ale nie ma to nic wspólnego z postem. Nic, zero. Możemy, słuchajcie, możemy my w piątek, może tak być, że ja co piątek nie będę jadł mięsa i nie będę pościł. Będę jak ten faryzeusz. On pościł 2 razy w tygodniu, a przepisy mówiły raz.
To znaczy, że nie pościł, bo nie był człowiekiem. Dzisiaj w księdze proroka Izajasza słyszeliśmy, czy ja takiego chcę postu? Mówił Bóg przez proroka Izajasza. Jaki jest dzień postu, który ja chcę? Jakie jest umartwienie, które ja chcę? Czy zwieszanie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem za posłanie? Czy to nazwiesz postem, który jest miły Panu? I dalej Bóg mówi, nie jest raczej postem, który ja chcę? Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uwięzionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, do domu wprowadzić biednego tułacza, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od twoich współziomków. To jest post, który chce Pan Bóg. Czyli tego, żebyśmy byli ludźmi prawdziwymi. Takiego postu chce Pan Bóg, a nie, że to dla Jezuska to ja dzisiaj, wiecie. Dla Jezuska to ja te krewetki zjem. Nie ma sensu. Bo to nie jest post miły Panu, o którym mówi prorok Izajasz. Post miły Panu jest wtedy, kiedy jestem prawdziwym człowiekiem. To, co mówiłem od samego początku. Słabym, ale prawdziwym. Kościół na świecie dzisiaj za powołaniem papieża Franciszka idzie w drogę synodalną, taką, żebyśmy pokazali, że pytamy ludzi, rozmawiamy z ludźmi, tworzymy synody. I taki też synod odbył się u mnie w diecezji, w archidiecezji lubelskiej. I jednym z działów takiego synodu był aspekt młodzieżowy, czyli pytać ludzi młodych, co myślą o Kościele. I tak też zrobiliśmy w mojej diecezji, że w szkołach średnich puściliśmy ankietę. Ankieta była anonimowa, chodziło o to, żeby była anonimowa i żeby jak najwięcej ludzi w takim 16, 17, 18 lat wzięło udział. I było jedno pytanie. Jakie widzisz wady w Kościele? Wiecie, co było? Pierwsza to była obłuda księży, a druga obłuda ludzi, którzy chodzą do kościoła. Że ci ludzie powiedzieli jedno. Oni tam sobie chodzą. Bo na przykład było takie ciekawe, że babcia wracała z domu, nie z kościoła, przepraszam, babcia wraca z kościoła i robi wojnę wnukowi, że ten do kościoła nie chodzi. No to oni mówią, no to co ona tam słyszała? No to jak ona się w tym kościele wojnę nauczyła robić, no to wiecie. Przychodzić do kościoła, ja wiem, że to jest bolące dla wielu ludzi, którzy mają wiarę, ale dzisiaj drogą krzyżową, drogą kościoła nie jest inkwizycja.
Te czasy się skończyły. Dzisiaj pokazujemy wiarę naszym życiem. Dlatego oni pokazali, że ci ludzie, księża i ludzie, którzy chodzą do kościoła, są obłudni. No bo jedno, to co mówił Muniek Staszczyk. Chcesz do baru? To chodź do baru. Tam się napijesz, posiedzimy razem. A chcesz do kościoła? Nie ma problemu. Pójdziesz do kościoła. Jaki problem? I pokazali jedno, że życie wiary nie współgra z tym życiem codziennym. I tu mamy problem. To znaczy, że często Pana Boga nie traktujemy serio. Tak naprawdę. To znaczy traktujemy Go tylko jak handel. Przychodzę do kościoła nie po to, żeby uczyć się całego mojego życia, czyli to, jaki ma mieć wpływ na naszą codzienność, tylko po prostu przychodzę do kościoła, zakładam taką kurtkę kościelną, ładnie sobie stoję, ale wracam do domu i wracam do mojej szarej rzeczywistości, w której często brakuje Pana Boga. Ten człowiek, który dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, ten faryzeusz, uważał się za człowieka uczciwego, pobożnego, sprawiedliwego. Nawet mówił dużo o Panu Bogu. Ludziom Boga pokazywał, ale brakowało mu jednego – miłości do drugiego człowieka. I zobaczcie, że to często niestety dotyka nasze wspólnoty parafialne, czy małe grupki parafialne, w których jest dużo nienawiści, pogardy i wywyższenia się. Dlatego podobało mi się to, jak Niemen kiedyś śpiewał, że przyszedł już czas, najwyższy czas. Co zrobić? Nienawiść zniszczyć w sobie. Zobaczcie, że ta nienawiść niszczy nas. I po to jest nam dany post, żeby zniszczyć tą nienawiść do drugiego człowieka, do siebie i znowu do Pana Boga. I tego chcemy podczas tego dnia się oduczyć. Nienawiści, zła i pogardy dla drugiego człowieka. Chcemy zaakceptować to życie, które Pan Bóg nam daje. Bo po to jest to nam wszystko potrzebne. I modlitwa, i post, i jałmużna, żebyśmy spróbowali Boga wpuścić do naszego życia. Żeby On był najważniejszy, nie ja. Tak jak powiedziałem, w poście nie wiem, czy mi się uda. Postanawiam sobie coś zrobić, ale ja naprawdę nie wiem. To taki post jest najlepszy. Jak dzisiaj postanowisz sobie, piątek jest, że nie zjesz mięsa, czy nie zjesz czegokolwiek i wtedy te pieniądze, które zaoszczędziłeś, oddasz na ubogich, albo kupisz biednemu coś, kupisz cokolwiek innemu, cokolwiek zrobisz z tymi pieniędzmi, to taki jest post. To to jest prawdziwy post, którym uczy Kościół. To jest post, w którym mówisz, ja nie wiem jak. To Bóg we mnie jest mocny, nie ja. Ja sam bym nie dał rady. Jeśli tak jest, to jest właśnie prawdziwy post, który powoduje, że niszczymy w sobie nienawiść, obłudę, ponieważ wiecie, co się dzieje?
Poznajemy własne ograniczenia. Pamiętacie, jak jest dzień, kiedy się coś nie je? Jezu, wszystko cię denerwuje. I słońce za głośno świeci, i wiatr wieje za głośno, i żona gada za dużo, i mąż się nie odzywa, a jeszcze te dzieci. Wszystko nas denerwuje. Dlaczego? Bo Polak głodny, to Polak zły. I właśnie kiedy taki Polak modli się przy tym i mówi: Panie Boże, głodny jestem, Jezu, jaki jestem zły, wszystko mnie wkurza, pomóż mi, żeby to był post miły Tobie, no to wtedy jest dobrze. To taki post jest dobry Panu Bogu. To nie jest post po to, że dzisiaj nie zjem, ale jutro. Pamiętam, kiedyś głosiłem też rekolekcję w jednej z parafii w Zakopanem i tam podczas tych rekolekcji przychodzili ludzie się też spowiadać i ja nie wiedziałem, co to znaczy. Jak przychodził taki, najczęściej to był taki, było widać, że góral trochę po przejściach, często przejściach alkoholowych albo różnych, najczęściej tych. Powiem wam dlaczego. Bo on przychodził i mówił, że złamał górkę. Mówił tak: ojcze, złamałem górkę. No wiecie, co to jest złamać górkę? Nie wiedziałem, dopóki mi nie wytłumaczyli. A złamać górkę to znaczy tak, jak kojarzycie Państwo Krupówki i od Krupówek idziemy w stronę Gubałówki. I jak jesteśmy już przed samą Gubałówką, to po lewej stronie jest taka górka, nieduża. I na tej górce jest kościół. Jeśli dobrze pamiętam, to to jest kościół Pallotynów. Pallotyni chyba są, nie? Nie wiem, Pallotyni albo Michał, no nieważne. Ale generalnie jest tam kościół. Wydaje mi się, że Pallotyni. I oni, górale, idą tam przed Wielkim Postem, przed Środą Popielcową, biorą kartkę i piszą, podpisują się, że przez 40 dni pić nie będą. Jak złamał górkę, to znaczy, że się napił i musi od nowa zaczynać. Ale wiecie, co się dzieje? Oni idą tam, na tą górkę, podpisują, bo to jest ta krucjata wyzwolenia człowieka. Po co? Po to, że jak się kończy Wielki Post, jest, już wiecie, co się dzieje, jest piąta niedziela Wielkiego Postu, to im ślinka cieknie. Ale będzie. I tak mogą sobie flaszeczkę jedną ustawić, drugą, poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek. Jak przyjdzie niedziela, to się dzieje, trzeba ich gdzieś szukać po mieście, bo nie wiadomo, gdzie zasnął. Rozumiecie, o co chodzi? To nie jest post.
To jest dobra dieta antyalkoholowa. To jest dobre oczyszczenie własnego organizmu. To jest super, ale nic nie ma wspólnego z postem. Bo post jest taki, że ty poznajesz swoje ograniczenia, żeby Bóg był mocny w tobie i zaczynasz się zmieniać. Bo przyszedł czas, żeby to zmienić, żeby tą nienawiść usunąć sobie i pokazać, że Bóg jest we mnie mocny, że ograniczenia, które mam, służą też mojej wspólnocie, ludziom, których Pan Bóg stawia na naszej drodze życia. I o to w tym wszystkim chodzi. Pokonać własne ograniczenia i dać Bogu miejsce. Czyli w poście, zobaczcie, paradoksalnie nie chodzi o mnie, tylko o Boga. To w poście, w moim poście Bóg ma być najważniejszy. Tak jak mówiłem, u modelek to raczej Bóg nie jest najważniejszy, tylko mają dietę, żeby dobrze wyglądać, żeby zdjęcia dobrze wyszły, żeby modeling się dobrze kształtował. Ale nikt nie ma tam mowy o tym, żeby ktoś mówił o Panu Bogu. Czyli w poście nie idzie o to, żeby dzisiaj nie zjem, ale jutro to się tak nażrę, że to będzie, wiecie, nie będzie mi się chciało. Albo jak się najadłem dzień wcześniej i na drugi dzień nie chce mi się jeść, to też nie jest post. To jest znowu dieta. Organizm trzeba oczyścić. Post jest tylko wtedy, kiedy poznaję moje ograniczenia, chcę to zrobić, proszę Pana Boga, żeby On mi pomógł i przy tym pomagam drugiemu człowiekowi. Ciekawą jest rzeczą, że Kościół od samego początku historii zbawienia mówił rzeczy dziwne, paradoksalne. W Starym Testamencie, kiedy wojska izraelskie szły na wojnę, to co robiły dzień wcześniej? To jakiś pomysł? Co mogły wojska przed wojną pójść zrobić? No ja bym na przykład, jakbym był takim szefem takiego wojska, to co bym powiedział mojej grupie, kompanii chyba się nazywają. Chłopaki, trzeba się wyspać. Trzeba się najeść, bo jutro będzie bitwa. Jak chcemy bitwę wygrać, to silni musimy być. A Stary Testament mówi tak, jak jest post, jak jest wojna, to dzień wcześniej pość. Cały dzień nic nie jedz. Proś Boga, żeby On był z tobą. Bo ty to sobie możesz zrobić, ale jak Boga nie będzie, to nie dasz rady. I cały starożytny Izrael tak żył, że przed wielkimi wydarzeniami mówił o poście. Tak samo Kościół przed ważnymi wydarzeniami mówi o tym, zacznij pościć. Bo jak w filmach oglądamy czasem, filmy wojenne co mówią? Jak w mieście była ekipa, którą trzeba pokonać, to co trzeba zrobić? Otoczyć ich, żeby im się jedzenie skończyło.
Wziąć ich głodem. Bo jak głodem go weźmiesz, to zobaczymy ich ograniczenia i zniszczymy ich. I o to chodzi w poście. Jezus mówi też, że są niektóre duchy, które nie da się nigdzie zniszczyć, wypędzić, jak tylko modlitwą i postem. No to właśnie o to się módlmy, żebyśmy dzisiaj przez ten Wielki Post, nasz post piątkowy, dzisiaj mamy piątek, więc jest dobry moment, żeby wcielić to w życie, właśnie poznać swoje ograniczenia, żeby te ograniczenia móc dać później tu, w wspólnocie parafialnej, wspólnocie ludzi, którzy myślą podobnie, którzy mają podobne myślenie i wyznają tego samego Boga. I na końcu chciałbym przytoczyć słowa wielkiego świętego, świętego Jana od Krzyża. A Jan od Krzyża powiedział tak. Chrześcijanin powinien pamiętać, że zasługa z jego dobrych uczynków, jakimi są modlitwa, post, jałmużna, wypływa nie tyle z ich ilości i rodzaju, ile raczej z miłości Boga, dla której są spełniane. To postanówmy sobie przez ten Wielki Post, przez te nasze rekolekcje oduczyć się jednego. Oduczyć się tego, żebym to ja był w centrum, a róbmy wszystko z miłości do Boga. Prośmy Go, aby pozwolił nam poznać nasze ograniczenia i wejść w prawdziwą relację z Bogiem i z drugim człowiekiem.